Proszę bliżej. I jeszcze raz, jeżeli chodzi o, e, jeżeli chodzi o gryzienie, tak? Zęby, bardzo ważna sprawa. Jeżeli nie potraktujemy poważnie tak zwanych dodatkowych elementów e, e, walki, czyli zębów, uderzenia głową, wsadzania palców w oczy, to bardzo dużo tracimy. Okay? Sport to jedno, jest wspaniały, ale samoobrona raczej jest to brutalna wymiana energii między ofiarą a agresorem, tak? Jeżeli agresor jeszcze do tego jest nieustępliwy, bo mamy już różnicę pomiędzy agresorami. Agresor może pracować mniej lub bardziej delikatnie, ale jeżeli nie postawimy mu granic, to będzie się rozwijał i podniecał się waszym strachem. Okay? Oczywiście znajomość psychologii walki i rozpoznawanie typów niebezpiecznych jest tutaj też bardzo istotne. E, przeszedł już wszystkie strefy. To, że on się znalazł w sytuacji, kiedy ja jestem całkowicie sparaliżowany, on jest trzy razy silniejszy i ręce są tu, to jest moja wina, ponieważ ja do tego dopuściłem. Wcześniej mogłem odejść, mogłem atakować, mogłem robić różne inne rzeczy, ale tak się stało. Szczególnie kiedy duży typ atakuje e, kogoś mniejszego, mniejszego mężczyznę, mniejszą kobietę i tak dalej. Chodź Anka bliżej, proszę. Mówimy w tej chwili o tym, że on złapał cię, okay. Jego biodra są blisko, więc w tej sytuacji eliminujemy kopnięcie kolanem, nawet po cofnięciu delikatnym w tył, ponieważ on to czuje. Jego biodra są blisko mnie. Okay? Teraz eliminuję również sytuację, bo to jest jakby moment przed, który można zrobić. Anka bliżej. Jeżeli moje ręce mają troszeczkę luzu, to ja jestem w stanie zrobić to. Złapać za strefę kroku, bądź dalej kopać. Więc moment wcześniej istniała możliwość, żeby skręcić kciuk, ok. Raz, dwa, ok, być może teraz kopać, yy, uderzyć, wychodzić i tak dalej. Teraz byłem kompletnie sparaliżowany. Czuję już, że moje plecy i moje, mój, mój kręgosłup zaraz mi odpadnie, dobra? Więc szukam jakiegokolwiek balansu, żeby nie upaść, więc stopy nie będą razem, ręce gdzieś mi tutaj są zblokowane, ale mam szyję. Więc ugryzę i postaram się z tego wyjść. To jest praca. Efekt dźwiękowy sprawia, że wasze nastawienie też jest bardziej agresywne. Można wykonywać różne dźwięki. Wykonajcie taki, jaki będzie dla was najbardziej odpowiedni według zasady P D S, Personal Defense System. My uczymy was optymalnych rzeczy, ale to wy później tworzycie swój własny system bezpieczeństwa, tak? Niektóre z was będą lepsze w negocjacji kryzysowej, w psychologii, w rozpoznaniu. Część z was prześpi pewien etap, ale będziecie lepsze w atakowaniu. To wszystko zależy od tego, jakie macie charaktery. Więc zobaczcie.
Jestem teraz blisko. Pamiętajmy o tym, że nie zawsze, przez wzgląd na wysokość agresora w stosunku do mnie nie będzie e, e, okazji, żeby zawsze go ugryźć. Także to, że ja teraz gryzę, to, to, jest, to dostałem szansę od życia. Jeżeli jest na tej wysokości, w większości będzie możliwość, ale co jeżeli nie? Jeżeli to jest nawet jakaś lekka bluza, to przez podkoszulkę i bluzę, ćwicząc to, używając siekaczy, możesz ugryźć, nawet odgryźć mu kawałek skóry, ale jeżeli będzie to gruba bluza i kurtka, no trudno. Gryziemy w szyję, ok? Gryziemy w policzek, ale musicie wyczuć po prostu, gdzie jest jego ciało. Dlatego też my na szkoleniach zawiązujemy tutaj plaster wołowiny i się wgryzamy w nią troszeczkę. Gryziemy, wypluwamy. To jest bardzo fajne ćwiczenie, dobrze? Być może to będzie ucho, rozumiemy? Natomiast przede wszystkim to nastawienie jest tutaj najważniejsze, więc ja z całkowitego luzu muszę się zmienić trochę w bestię. Więc partner mnie trzyma, ok? Wykonuję ugryzienie i dystansuję. On ma czuć dys-, dyskomfort werbalny i dyskomfort tego, że ja gryzę. My się z Emilem gryźliśmy wiele razy, więc wiemy o tym, jak to jest. Jeżeli ktoś jest yy, naćpany, wiadomo, że jest troszeczkę, troszeczkę inaczej, bo on nie odczuwa bólu, dobra? Ale możecie albo coś zrobić, albo czegoś nie robić, tak? Przejdźmy na razie do dry drilla, gdzie tego świra e, z siebie wywalimy, ok? Zapraszam serdecznie.